Kapsaicyna.
Chili.
Szczypta Scoville. To jest spotkanie z ostrością.
To jest spotkanie z ostrością. Siemaneczko, witam na kolejnym spotkaniu z ostrością. Ja jestem Mike Van D.
Ja jestem Sunny Pete, siemaneczko. Zanim zaczniemy, może kilka słów o tym Max Premium Burgers. Tutaj już ten, jest to sieciówka oczywiście.
Tak, no jak McDonald's, KFC.
Dokładnie, która już tutaj w naszej okolicy pojawiła się już trochę czasu temu, długo, z rok, może nawet więcej nawet.
Więcej, więcej, ale jest jedyny w Poznaniu.
Więcej. Do tej pory nie ciągnęło nas tam, chociaż jest to stosunkowo blisko, ale że tutaj ostatnio też właśnie w takie różne lokale poznańskie się zagłębiamy, to zobaczyliśmy też, sprawdziliśmy, co tam mają ostrego w ofercie, pikantnego może bardziej w przypadku należałoby spojrzeć, no bo że to są spotkania, to już daje do myślenia.
No. Mhm. Tak. Bardziej, no jasne. W końcu to spotkanie z ostrością.
Trochę się tam znajduje ciekawych pozycji z jakimiś akcentami pikantnymi, też różnych wariacji różnych burgerów, też menu wegetariańskie tam jest dosyć bogate i też w tym wegańskie, wegetariańskie, już teraz nie pamiętam.
Wegańskie, wegetariańskie. Jedno i drugie.
Ale zdecydowaliśmy się wybrać dzisiaj jednego konkretnego burgera i już w tym momencie postaramy się Wam go przedstawić.
Tak.
Oczywiście, jak widzicie, wzięliśmy na wynos, żeby to
Mhm. Ich logo i motto jeszcze pokaż.
ich motto, dobrze, burgers are our passion, przynajmniej na bok.
Ich motto to Grand Deluxe.
Tak jest. A my tu konkretnie, tak już Wam konkretnie czytam, jak to się nazywa.
Ale to nie jest nazwa burgera, tylko...
Spicy Avocado Burger. Zdecydowaliśmy się wybrać tego jednego konkretnego.
Mhm.
Już Wam teraz prezentujemy, pokazujemy, jak on wygląda. Tak się to prezentuje.
Tak, wyjmij to może.
Troszeczkę może tak tutaj otwieramy, jak to wygląda.
Tak, tak.
O, troszeczkę tak wgląd. Duży burger wołowy z awokado w kostkach, papryczkami jalapeno, serem cheddar, pomidorem, piklowaną czerwoną cebulą i sosem śmietanowo-cebulowym.
Może podaj jego cenę i jaka to była cena.
A sytuacja jest taka, a nie inna, słuchajcie, moi kochani.
No.
Szybciutko pokażę jego cenę. Nie mamy paragonu, ponieważ
Tak, zamówiliśmy w automacie
na wynos była informacja, że paragon, wszelkie rachunki dostaniemy przy kasie.
przy kasie.
No wydano nam, założyliśmy, że będzie tutaj w torebce w takim razie paragon. No nie ma, nie ma.
No, nieraz się widać.
Ja już stwierdziliśmy, że nie będziemy się po to wracać po paragon.
No.
19,95 za jednego burgera oczywiście.
No to patrząc na rozmiar tego, to trochę sporo. No nie będę ukrywał, że to nie są tanie burgery.
Słusznie, słusznie. Tak wizualnie sama bułka kojarzy mi się nieco z makiem, ale wnętrze już tak, no nie bardzo, nie bardzo.
Tak, dokładnie, jak McDonald's.
Tak się zapowiada, że to będzie taka fuzja, coś pośrodku między burgerem z maka, a takim już z takiego jakiejś burgerowni.
No wnętrze jest inne, no.
Bardziej standardowej. Dobrze, no ale to stwierdzamy naocznie, ja stwierdzam. Zobaczymy, co by tu będzie można stwierdzić smakowo. No i pikantność, ostrością w cudzysłowie, czy też pikantnością.
No po jalapeno może na ciężko się spodziewać, nie? To może być klimat zbliżony do jalapeno burgera z Maka.
Pewnie tak. Dobrze, Majku. Już mi się ślina tak wygenerowała, gadamy, gadamy, nawijamy.
No właśnie. No.
Weźmy się do konsumpcji w takim razie.
Jasne, on już kurna krzyczy, żeby go zjeść.
Dokładnie. Więc zagłuszmy go, te jego krzyki.
No.
Jedzmy. Smacznego.
Jedzmy, tak smacznego tobie też. Fajny jakiś kwasik poczułem.
Ma taką słodkość jakby lekko. Nie jest to super.
Mięsko super.
Mogę być, kurczę, trochę nieobiektywny przez to, że jestem bardzo głodny.
No, czuję papryczki jalapeno. Dokładnie jak to było już powiedziane na jednym filmie, gdzie testowaliśmy jalapeno, czuję, że to są jalapeno z zalewy octowej, bo czuję kwas w nich obecny.
Dokładnie. To samo teraz poczułem, bo akurat tu mam je.
Mhm. Mają moc.
No, na języku dają. Poczułem czekaj, nie pomidorowe, takie jakby coś, ale...
Tu nie ma pomidorów.
No właśnie, pomidorów. Kurde. Super jest. Czuć słodkość, czuć smak też od tej cebuli chyba.
Mhm. Czuć, tak.
Czuć to jalapeno.
Czuć smak czemu. Mhm.
Co gryza? Mam wrażenie, że czuję nieco inny akcent smakowy. Fajnie, bardzo fajnie to się prezentuje.
Mi się tak mieszają te słodycze z kwaśnością, z tym jeszcze z ostrością jalapeno.
Mhm. O, teraz ewidentnie cebulę poczułem. Tą czerwoną.
Mhm. Tak, jeszcze tutaj czuję ten sos. Nie wiem, czy to jest majonezowy, czy jaki. Wiadomo, może to nie jest liga burgera na przykład jak w Indian Steak, gdzie kosztował prawie 50 zł.
Mhm.
No, ale tak jest dobry.
Trochę inna szkoła robienia burgerów, bym powiedział. Nawet nie wiem, czym porównywał.
No. Fajna pikantność.
Okej, zjedzone.
No, zjedzone.
Już tutaj trochę ogarnęliśmy się, zamknęliśmy, żeby to ładnie wyglądało. Mam wrażenie, że trochę mało konkretów jest teraz w tej naszej recenzji jakby.
No mało, no, bo co nim tu powiedzieć, nie?
Bo kurczę, no ja powiem tak, mnie jako człowieka w tym momencie bardzo głodnego, on wydał się poetycko dobry.
No.
Dla mnie wydał się poetycko dobry. Co ja tam czułem?
Jasne, zresztą przecież widzieliście, zjedliśmy go bez żadnego, z pasją go zjedliśmy, a nie z jakimś wybrzydzaniem czy coś, nie? Więc to świadczy o tym, że naprawdę burger jest smaczny, nie?
Nie było się do czego doczepić, ja tam czułem i cebulę, i tą słodkość.
No jasne, że tak. Jasne, że też.
A z awokado nie miałem jeszcze chyba kontaktu, więc nie przypominam sobie przynajmniej, więc nie wiem, czy tam było czuć awokado. Może ta słodkość, którą tam czuliśmy.
Awokado, kurde, smakuje trochę jak takie masło, nie? Ma taki smaku, klimat masła trochę.
A, już przypominasz, co to jest dokładnie. Ta, już kojarzę.
No. Więc ciężko raczej byłoby tu nam go wyczuć.
Słodkość była... Co mogło dawać na słodkość, Michael? Ten słodki akcent.
Najprawdopodobniej to chyba ten klimat majonezowy, coś takiego.
Sos majonezowy, mówisz, że to było to?
Najprawdopodobniej.
No bo też czułem te jakby słodkie akcenty, mięso po prostu idealne.
Mięso spoko bardzo.
Czerwoną cebulę też czułem, też było super w pewnym momencie.
Było czuć, tak, cebula.
No i paprykę jalapeno przede wszystkim, która jak najbardziej robiła robotę.
I jasne, jak najbardziej.
Było czuć,
Tak, która była na pewno z zalewie octowej, bo było czuć ją kwas, nie?
tak, było czuć kwas, więc na pewno było w zalewie octowej.
Tak, jak już wiemy po tym filmie, co wcześniej wspomniałem, że sama papryka w sobie ma smak typowo jak zwykłe chili, nie?
Tak.
Więc na pewno nie kwaśny.
Tak. Dokładnie. A tutaj ładnie, pięknie było czuć i do tego ten kwas razem z tą mocą było czuć.
Tak, było czuć. Jasne.
Znaczy mocą, no... Nie no, to jest pikantność, była konkretna pikantność.
Ogólnie naprawdę wszystkie składniki w tym burgerze wydają się na swoim miejscu, każdy coś znaczy i każdy daje coś od siebie, więc całokształt burgera naprawdę wypada świetnie.
Fajna.
Właśnie jak już powiedzieliśmy, patrząc, że to jest burger sieciowy,
No, to jest wow, naprawdę. To fajna alternatywa dla...
więc jak najbardziej można tutaj polecić wizytę w Max Burgers, jeśli ktoś jeszcze nie był, i spróbować te pikantne pozycje.
Tak jest.
Nie wiemy, jak sprawują się te pozycje wegańskie, wegetariańskie, gdzie zamiast kotleta wołowego, czy też kotleta z kurczaka, bo też jest opcja z kurczakiem, ewentualnie tam są dodane jakieś rzeczy, no, niemięsne, nie? I nie wiemy, czy ta też jest spoko opcja, czy raczej no my jesteśmy, no wiecie, mięsni typowo, mięsnymi ludźmi jesteśmy.
Nie porywaliśmy się na to. <laughs> Mięs. Żeby nie powiedzieć antywege, jak to powiedziałeś w jednym z odcinków.
No razem, no lubimy mięso i raczej celujemy w burgery mięsne, więc raczej no.
<laughs> Tak jest. Nie, w tej na te wynalazki się nie porwiemy, ale ja myślę, że wpadniemy jeszcze takiego skosztować, myślę, jeszcze raz to zdarzy.
Ja bym chętnie nawet spróbował tą opcję z kurczak burgerem spróbował, bo też lubię kurczak burgera jak najbardziej, na przykład w Maku kurczak burger jest świetny.
Zobaczymy wszystko przed nami.
No.
Raczej nie będziemy robić już więcej z tego filmu, no bo lokal już został zaprezentowany dzięki temu jednemu burgerowi.
No, jasne, że...
Myślę, że nie ma co tutaj zagłębiać tematu. Najwyżej może przy okazji gdzieś wspomnimy.
Ceny raczej wszystko chyba to samo, nie? Po 20 zł podchodzą, co zrobiliśmy.
No z tego co widziałem, tak. Z tego co widziałem, tak.
No.
No to nie przedłużamy w takim razie. Ja jestem Sunny Pete.
Ja jestem Mike Vanti.
To było nasze bardzo fajne, właśnie już po raz kolejny to mówię, ale zaznaczam, bardzo fajne spotkanie z Spicy Avocado Burger
Mhm. Tak, w wersji Premium Grande Deluxe
z Max Premium Burgers.
Burgers.
Dobrze, a my widzimy się na kolejnych spotkaniach, oczywiście nie tylko spotkaniach, ale też oczywiście live'ach, recenzjach, czyli w ramach wyzwań. Wiadomo, o co chodzi. See ya!
Hej.